Trzeciego dnia forum w imieniu swoim oraz profesora Marka Krajewskiego zapraszam Państwa na debatę pod tytułem Miejskie polityki kulturalne – realia. W ramach tej debaty zastanawiamy się nad tym, w jaki sposób miejskie polityki kulturalne reagują na zmieniające się okoliczności, na zmieniający się świat i rzeczy, które nas zaskakują, jak wojna, jak pandemia, jak wiele innych wyzwań. Podczas debaty ja i pan Marek Krajewski przepytamy naszych gości właśnie na te okoliczności. Naszymi gośćmi będą badaczki i badacze oraz praktycy kultury, między innymi pani Aldona Machnowska-Góra, wiceprezydent Miasta Stołecznego Warszawy, Michał Lang, dyrektor Teatru pod Palmowką, Hanna Wróblewska, była dyrektorka Zachęty. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.